Próbując najkrócej opisać sobotni koncert w sali widowiskowej ratusza, można by użyć sformułowania artyści dali jazzu, dodając, że pobrzmiewał on tam nie tylko w sensie metaforycznym. Po 3 latach przerwy Legionowo 15 raz pełni bowiem rolę klubowego miasta festiwalu Jazz Jamboree.
Są w tym jakieś siły również z wiejskiej, które no, strasznie kochały ten jazz, a zwłaszcza w Legionowie, patriotyzm lokalny. No i delikatnie, delikatnie sugestie i tam na górze w PSJ-cie u Sadowskiego, szefa PSJ-u, i tutaj w Legionowie, u przyjaciół, przez przyjaciół w Legionowie w Moku. Róbmy ten jazz, kontynuujmy, mamy wielkie legitymacje, wielkie tradycje, no nie można zostawić go na boku.
Mieszkacie Państwo naprawdę w wyjątkowym mieście, bo Jamboree nie ma edycji w innych miastach. No jest to jeden z największych festiwali jazzowych w Europie na pewno. Także gratulacje i dla władz miasta, i dla pana Zenona, i dla pana dyrektora, że tutaj u was taka edycja się odbywa. Jest to zupełnie wyjątkowa historia.
Zupełnie wyjątkowy był też recital Krystyny Prońko. Artysta, o czym nie każdy miłośnik jej piosenek wie, flirt z jazzem nawiązała już na początku kariery. Flirt, który z dużym natężeniem trwa aż do dzisiaj.
Jest mi niezwykle miło, że Jazz Jamboree się dla mnie odpamiętało, ponieważ kiedyś brałam udział bezpośrednio w tym festiwalu, na przykład ze szkolnym, z akademickim Big Bandem z Akademii Muzycznej w Katowicach i śpiewałam rzeczywiście same jakieś takie ciężkie jazzowe <laughs> kawałki. Ale dzisiaj będzie bardzo rozrywkowo.
Co wcale nie znaczy, że bez właściwej muzyce jazzowej szczypty improwizacji.
Nie da się tego rozdzielić, zresztą po co? W zależności od sytuacji i zapotrzebowania z zewnątrz publiczności, to staram się dostosowywać te moje śpiewania i repertuarowo, i nastrojowo.
Sądząc z żywiołowej reakcji publiczności w Legionowie, muzyczne propozycje wokalistka dobrała znakomicie. Brawa rozbrzmiewające już po pierwszych taktach wielu piosenek świadczyły o tym aż nadto wymownie. Co ważne, nie były na wyrost.
Małe tęsknoty, krótkie tęsknoty, znaczące prawie tyle co nic. Nagłe i szybkie serca łopoty, kto by nie znał ich.
Do Legionowa Krystyna Prońko przyjechała w świetnej formie wokalnej. Akompaniujący jej muzycy to w większości młodzi ludzie, wśród których rej wodził jednak sceniczny wyjadacz szalejący za organami Hammonda Paweł Serafiński. Artystyczna drużyna juniorów, zwłaszcza w wydaniu płci pięknej, musi jeszcze trochę poćwiczyć.
Bo się okazuje, że ucząc się tego repertuaru mają pewne chwilami problemy. One nie znikają, jak już się nauczą, to te problemy znikają, ale widać, lepiej się tego słucha niż gra.
Na szczęście generalnie w sobotę wszystko grało jak należy. Kolejny raz potwierdziło się, że mądre teksty, dobre kompozycje i ciekawe aranżacje nawet po latach smakują wyśmienicie.